Laudetur Jezus Chrystus. W ostatnich dniach arcybiskup Carlo Maria Viganò udzielił wywiadu Michaelowi Mattowi i znowu, nie pierwszy raz, wypowiedział się dość radykalnie i krytycznie o tym, co się dzieje w aktualnej fazie pontyfikatu papieża Franciszka. Chciałabym dzisiaj zacytować Państwu trzy fragmenty z tego wywiadu. Oczywiście odnośniki i cytaty będą w dokumentacji filmu. Nigdy w historii nie byliśmy świadkami systematycznej zdrady wiary, moralności, liturgii i dyscypliny kościelnej, preferowanej, a nawet promowanej przez najwyższą władzę samego Kościoła, przy równoczesnym milczeniu hierarchii i bezkrytycznej akceptacji licznych duchownych i wiernych. Powaga tej sytuacji jest potęgowana przez fakt, że postępujący rozkład głębokiego Kościoła postępuje równolegle z destrukcyjnym działaniem głębokiego państwa w różnych krajach, powodując, że wierni katolicy stają się obiektem podwójnego ataku, jako wierni i jako obywatele. Właściwie poza kilkoma hierarchami, którzy po raz pierwszy po ukazaniu się Amoris Laetitia napisali dubia, tak? Czyli takie pytania do papieża Franciszka, na które to dubia oczywiście papież nie odpowiedział, ale tak naprawdę nie mamy ze strony innych biskupów jakiejkolwiek reakcji na tego typu nauczanie ze strony papieża. Bo to już nie będziemy tutaj, prawda, wspominać o różnych jego dziwnych wywiadach i dziwnych wypowiedziach. No jednak Amoris Laetitia to jest oficjalny dokument, więc to jest trochę co innego. Do tego mieliśmy w Acta Apostolicae Sedis, tak, pokazany wzór jakby interpretacji, który oczywiście zakładał dopuszczenie osób rozwiedzionych i żyjących w nowych związkach do Komunii Świętej. Czy zachowania papieża polegające na podpisywaniu jakichś dziwnych panreligijnych reakcji, przepraszam, <laughs> dokumentów, nie ma reakcji, tak, ze strony, znaczy jest po prostu milczenie, zbiorowe milczenie ze strony biskupów na świecie, także w Polsce. Ta cała światowa operacja związana z tą pseudopandemią, no przecież też zobaczmy, jak nawet w Polsce biskupi się zachowali. Po prostu kościoły zostały pozamykane i już. I nikogo nie interesowało, że wierni, nawet ci, którzy umierają, nie mają dostępu do sakramentów. Następny fragment z wypowiedzi arcybiskupa Viganò.
Poszczególni biskupi i całość hierarchii ostatnich dziesięcioleci będą musieli odpowiedzieć przed Bogiem i historią za swój współudział w tym kryzysie. Za to, że faktycznie w pewnym sensie byli jego inspiratorami i promotorami, rezygnując z roli Kościoła Gentium Domina. Biskup, po grecku episkopos, to jest nadzorca, opiekun, to jest ktoś, kto ma określoną funkcję do spełnienia. Jak byśmy potraktowali ojca rodziny, któremu na przykład stale ktoś z zewnątrz udzielałby pouczeń, czy wręcz dyrektyw, jak on ma wychowywać swoje dzieci? A biskupi dokładnie tak się zachowują, są po prostu z zewnątrz sterowalni poprzez elity polityczne. Także w Polsce to ma miejsce. Przypomnijmy sobie, czy na przykład od Magdalenki polscy biskupi chociażby raz zabrali wyraziście głos w jakichś poważnych sprawach. Kardynał Wyszyński potrafił się wypowiadać na tematy wszelakie związane oczywiście z wpływem komunistycznego państwa na wiernych owczarni mu powierzonej. Nawet w kwestiach gospodarczych. Tymczasem tutaj mamy pozbawienie sakramentów, mamy budowanie państwa socjalistycznego, które prędzej czy później uderzy w Kościół, a ze strony biskupów nie ma po prostu absolutnie żadnego komentarza. Tak są doskonale połączeni, tak właśnie działa połączony Deep Church i Deep State. Hierarchia jest praktycznie wchłonięta i podporządkowana elitom, które chcą budować ten taki globalny rząd i nowy porządek świata. To oznacza, że nie mniej, nie więcej ci, którzy zasiadają na tych biskupich tronach, to są po prostu ludzie, którzy są uzurpatorami. Ktoś, kto nie chce pełnić funkcji biskupa, nie powinien tego robić. Od 13 marca 2013 roku soborowy rak zmutował w przerażające przerzuty. Jako biskup, jako następca apostołów, w obliczu tak ogromnej degradacji i upokorzenia Kościoła musiałem zabrać głos i zająć jasne stanowisko. Wzywam z kolei moich współbraci biskupów, by obudzili się z letargu, który uczynił ich milczącymi widzami tej passio ecclesiae i wspólnikami nieprzyjaciela. Wstańcie z tronów i wykrzykujcie prawdę z dachów i niech tak zwani konserwatywni biskupi przestaną za wszelką cenę bronić Soboru Watykańskiego II, który jest główną przyczyną tej wołającej o pomstę do nieba rzezi dusz. Wystąp, zanim zostaniesz wraz z innymi zmiażdżony w zbiorowej katastrofie.
Wielu hierarchom ciągle się wydaje, że wystarczy po prostu siedzieć cicho, że się przeczeka tą całą sytuację, że w kościele zawsze będzie miejsce dla takich, no trochę retro tam, prawda, spoglądających z pewną nostalgią na okres pontyfikatu Jana Pawła II, chyba zresztą zwłaszcza na kremówki. Naprawdę zachęcam do lektury tego wywiadu. Tam jest dużo więcej ciekawych tematów. Myślę, że na kanale w najbliższym czasie też zajmę się więcej tym, co związane z Soborem Watykańskim II, bo myślę, że słusznie arcybiskup Viganò w ostatnim czasie do tego tematu wracał i do tego, jak bardzo problematyczne są uchwały tego soboru. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza, tej wiadomości. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.